Z jednym flashem Snax. Widzimy, że też jest Zeus. No z Zeusem to łatwiej byłoby tutaj na pewno zagrać w domku na B, chyba że Snax zdecyduje się ewentualnie na piwnicę. Ewentualnie gdyby udało mu się przyjąć zakręt, to mógłby się fajnie ustawić, ale to byłoby zbyt ryzykowne. Widzimy, że jednak właśnie pojawia się Snax w piwnicy. Underpass u niego i flash w dłoni. Zobaczmy teraz. Jest Zeus z drugiej strony i czy Zeus ginie zabity Zeusa? <laughs> Doskonała akcja Snaxa, idealny timing zawodnika Virtus Pro. I widzieliśmy, jak długo podbiegał jeszcze do swojego rywala. Co ciekawe, zauważcie, że Snax nie wyjął normalnie pistoletu, a przy takim flashowaniu spokojnie mógł to Snax zrobić przecież z pistoletem, ale nie, on już wiedział, co chce zrobić na początku tej rundy. I faktycznie <laughs> bardzo fajny frag od Snaxa. <laughs> Zaplanował to sobie jeszcze na respie i wyszło mu idealnie. No myślę, że Snax teraz uśmiechnięty. Myślę, że Snax teraz zadowolony.